Gapowicze kontra kontrolerzy. W Białymstoku to już niemal prawdziwa wojna. Tej nocy jeden pasażer bez biletu poturbował kontrolera, inny wybił w autobusie szybę. Obu zatrzymała policja, ale problem pozostaje. W tym roku w białostockich autobusach bez biletu jechało już co najmniej siedemnaście tysięcy osób. Co najmniej, bo tylu gapowiczów kontrolerzy złapali. Waldemar Wierzyński.
Autobus linii dziesięć w Białymstoku, można powiedzieć, że to linia wysokiego ryzyka. Ale nie dla gapowiczów, tylko dla tych, którzy ich łapią.
Dziewiętnastolatek, którego kontrolerzy poprosili o okazanie biletu, zareagował najpierw wyzwiskami, potem rzucił się z pięściami na jednego z nich.
Na tym chuligańskie wyczyny gapowiczów się nie kończą. W tym przypadku pasażer zamiast okazać bilet, okazał swoją złość i wybił szybę. To drastyczne przykłady, ale dobitnie pokazują, jak poważny jest problem. Do połowy ubiegłego roku w Białymstoku bez biletu jechało ponad jedenaście tysięcy osób. W tym roku przyłapanych gapowiczów jest dużo więcej, ponad siedemnaście tysięcy.
W pewnym sensie rosną w siłę, ale proszę pamiętać, że to my ich ujawniamy, tak? I e, to nasze czynności powodują to, że taki gapowicz e, zaczyna wreszcie czuć się e, trochę jednak e, osaczony.
Ale złapanie gapowicza to tylko połowa sukcesu, trzeba go jeszcze zmusić do zapłacenia mandatu. W Białymstoku płaci tylko co druga osoba. Podobnie było w Przemyślu, tam jednak sposób na opornych udało się znaleźć.
Żeby skutecznie walczyć z tak zwanymi gapowiczami, to podpisaliśmy umowy z Krajowym Rejestrem Długów.
Notoryczni gapowicze, którzy nie płacą mandatów, są wciągani na ogólnopolską listę dłużników. Wtedy o bankowym kredycie można zapomnieć. Urzędnicy w Białymstoku takiego rozwiązania nie wykluczają, ale na razie myślą o wzmocnieniu sił w samych autobusach.
Planujemy w najbliższym czasie zatrudnienie około dziesięciu nowych kontrolerów dodatkowych, którzy zasilą szeregi białostockich kontrolerów.
Gapowicze jadą na cudzy koszt, ale na własne ryzyko. Dobrze, żeby było ono jak najwyższe. Jeden normalny bilet kosztuje dwa złote. Mandat za jazdę na gapę to sto złotych. Komu się więc wydaje, że taka jazda się opłaca, widocznie na lekcjach matematyki też był gapą. Z autobusu linii numer dwa Waldemar Wierzyński.